A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście jestem znajomykrolika, seria od Adolfa do Adolfa nam się kłania w Hearts of Iron 4 na modyfikacji Thousand Week Reich. Łapku w górze i soczystym komentarzu, bo musimy się wspierać w tych ciężkich czasach, kiedy zabrakło jedynego przywódcy, który mógł utrzymać zdobycze poprzedniej serii w garści. A tak już na marginesie dodam, że im dłużej siedzę w tej modyfikacji, tym bardziej mi się podoba. Raz to, co mówiłem, że lore jest fajnie dopięte, a dwa, że ta modyfikacja wydaje się całkiem spoko z tymi wszystkimi drzewkami, eventami, to co tu się zaraz będzie działo, ale zanim przejdziemy do tego, bo ja już sobie troszeczkę rozgrywałem do przodu, żeby obczaić, co my chcemy zrobić, pokażę wam pewną przeróbkę z naszego Discorda. Odnośnie tego, co się działo w poprzednich odcinkach, myślę, że śmiechowa, nawet spoko wykonana z tego serialu Man in the High Castle, czyli Człowiek z Wysokiego Zamku. Tylko że tamto uniwersum bardziej pasuje do tego The New Order, ale myślę, że jest spoko, bo tu Japońcy są, a tu u nas Japońców nie ma. <laughs> Ale mnie rozwala to. <laughs> Zaraz będzie lepsze. Bo poważnie, uśmiechnąłem się. Führer is dead, niestety. <laughs> I to ta czanka w tle, to jest takie złoto. Znaczy nie, to nie ma co się śmiać, tak? To jest tragedia narodu i ten pan śmieszkuje z tragedii wielu, ale <laughs> ci wszyscy, którzy czekają, co teraz się stanie. Dobra, wracamy do odcinek. No, pośmiali się, pośmiali się, to teraz do roboty, bo czeka nas dużo pracy i dużo totalen kriegu. Przede wszystkim chciałbym tak, bo ja nie wiem, jak to się zrespi, jakoś to się więcej powinno zrespić na trzy kwadraciki, ale nie wiem, jak się podzielą dywizje, dlatego to, co my zrobimy, to zaznaczymy, żeby... W sumie możemy otrzymać rozgrywkę, niech to sobie leci. Nie wiem, dlaczego cała zachodnia Germania stała się strefą zdemilitaryzowaną. Nie wiem, czy był o tym jakiś event, ale no spoko. Wcześniej było tylko ta francuska, tej kawałek. Szwecja przyjęła zaproszenie, to było odnośnie tego, co kończyliśmy odcinek, że pogrzeb Adolfa jest organizowany i nasi sąsiedzi zostali zaproszeni na to wiekopomne wydarzenie. Czekajcie, czekajcie, bo zbadaliśmy jakiegoś fokę. Bebiko, Bebici odrzucił! Bebici nie przyjdzie na tą ujmującą ceremonię pożegnania największego człowieka XX wieku. No niestety, przeklęty Bebici chyba zapomniał, kto go uratował w Afryce, kto go uratował w Albanii, w Grecji, w Jugosławii, kto go uratował, jak Brytole się desantował. A nie, to nie to rzeczywistość. No dobrze, tutaj Bebiko mógł zapomnieć. <laughs> Tutaj Bebiko mógł zapomnieć. O, poczekajcie, tu nie. Gdańsk to jest strefa wolna od naszych wojsk, bo tam Polacy w poczcie się pamiętają. Też trzeba uważać. Dobra, wy jesteście porozdzielani. White Sea evacuated. Czy to oznacza, że my tracimy naszą kolonię w Archangielsku? Jest. My tracimy naszą kolonię z Archangielska chyba. Good luck, jest. Nasza kolonia z Archangielska przestała być naszą kolonią, ale to dalej jest. Kim ty jesteś? Rolf Johansson. Macie pokręconą flagę niesamowicie. Nie wiem, o co tu chodzi, kim wy jesteście, ale nam się state'y, znaczy Reichskomisariaty wyzwalają. Bormann przywołał Senat. Okej, czyli trzeba zaznaczyć, że Bormann jest marszałkiem, przewodniczącym tego Senatu. Zwołał Senat, który ma utrzymać władzę w kraju, ma właściwie rządzić do czasu, aż nie zostanie wyłoniony kolejny przywódca. No bardzo wygodna startowa pozycja dla Bormanna, który prawdopodobnie będzie się ubiegać o fotel naszego kochanego Führera. Dlatego zobaczymy, co dalej z tego pójdzie. Council Coalition. Aha, Republika Chińska odrzuciła. No my w sumie poparliśmy Japończyków, jakby nie patrzeć, więc nic dziwnego, że Chiang Kai-shek się mógł na nas obrazić. Ale żeby Bici nie przyleciał, żeby Bici nie przyleciał na pogrzeb tego Weinga... Co? Czemu oni wszyscy giną? Kto tu przejął władzę? Chief Regency. To tak miało być, że... Czemu oni wszyscy umierają? No niestety. Dzień bohatera, spoko. Ciekawe, jak jest obchodzony. Znowu te Polaki w Łodzi, zamach! A nie, to Szwajcarzy. Szwajcarzy, to szwajcarski ruch oporu współpracuje z polskim ruchem oporu. Czy wy to widzieliście? Szwajcarski rezystant zrobił zamach w Łodzi. No nie, wszystko jest sterowane z tej poczty w Gdańsku, no. Bardzo niedobrze. No, mogliby nam dać, o czekajcie, bardzo ważny event. Mogliby nam dać chociaż chwilę spokoju w momencie żałoby narodowej, tak? Mogliby? Mogliby. Właśnie. Rola Wehrmachtu, to zakładam, że to jest bardzo ważny event. Jak Wehrmacht ma się zachować, bo może albo poprzeć Speera i Goebbelsa. Speer i Goebbels stworzą coś na zasadzie sojuszu, ich się obu wybiera. Bormann albo Göringa, albo może pozostać neutralny. Według mnie Wehrmacht nie poprze nikogo i pozostanie neutralny, przynajmniej do czasu, no bo to nie są żadni kandydaci, którzy mogli... O, speecher Rommla, w sensie przemowa Rommla. O, bardzo ładnie powiedział. W czasach takich jak te, cały naród niemiecki powinien stać jako jeden, więc General Feldmarschall, bardzo pięknie powiedziane. Marsz na Paryż. Co się dzieje? Kambodżan demokraci wygrali w 5. Co tu robi ten Ho Chi Minh bandyta jeden wataszkowaty? Marsz na Paryż. Czy wy coś tu brzydkiego robicie? Faszyści przejęli władzę w Paryżu. Ciekawe, ale to znaczy, że... No właśnie, Goebbels utworzył sojusz... Czekajcie, jakaś słowiańska rewolta, aż się boję patrzeć i widząc te komunikaty chyba dostaję palpitacji serca, bo właśnie nam chyba rozkradają Moskwę.
Poczekajcie, trzeba znaleźć lupę i przeczytać. No, to jest to, co ja mówiłem, że Speer i Goebbels stworzyli porozumienie, które ma im dać większość w Senacie, które ma zadecydować, kto będzie rządził w Rzeszy. I teraz mamy... <laughs> Ewa Braun chce przemówić. <laughs> Technically yes, but practically no. Pozwolę jej przemówić. Żona Führera, tak? Chce na pogrzebie coś powiedzieć. No cóż, no powinna móc, ale wiecie, no partia rządzi i myślicie, że taki ulany Goering, Bormann, który do wszystkiego się pcha, czy Goebbels, który patrzy na wszystkich z daleka, już Himmlerze jest myślę, że pozwoliby tej kobiecie tam przemówić na tym pogrzebie do całego narodu. No technically yes, but nie, nie. Co się dzieje z moją Moskwą? Czy co to za słowiańska rewolta? Nie. <laughs> Powiedzcie, że ja mogę interweniować. Co to jest? Czemu to wszystko eksploduje? Kim wy kurwa jesteście? Well, shit. Moscow Red Army. Moscow Provisional. Grigorienko jakiś Free Russian Movement. Young Russian Comrade Committee. Kim wy jesteście? Narodowi jacyś socjaliści? Co to się wykluło z tego? Czy ty dasz radę, chłopie? Czy ja ci mogę jakoś pomóc? Nie, ty sami walczycie. O, jest wielki, o właśnie. A, czy właśnie eksplodowała Ukraina? Adolfie, dobrze, że cię tu nie ma, bo jakbyś zobaczył, to byś się w grobie przewrócił. O rany. Pogrzeb Adolfa, tak? No nie no, pogrzebu Adolfa nie będzie przy jakimś amerykańskim burżujstwie. Puśćcie mi taczankę, od razu lepiej. For now Hitler's body will remain in Germania. Boże, jak to jest pięknie opisane, jak to jest pięknie opisane. Kryzys zbożowy na Ukrainie i to striggerowało... No spoko, ale to na razie Kaukaz się chyba rozpada. Tak, Kaukaz się rozpada. Astrachań, Reichskomisariat, Kozacy dojscy, super. Czy te komisariaty sobie jakoś pomagają? Czy możemy ich wysłać? Ja mam dużo armii, o, jakaś serbska wojna domowa. Górska Republika. 8 lat. A, nawet Ukraińcy zachodni. Okej, zachodnia Ukraina się buntuje. Well. Zachodnia Ukraina, super, super. Zachodnia Ukraina się striggerowała. Fajne jest to, że oni wszyscy walczą między sobą. No, nawet te krajki, co się wyzwoliły, kto to dowodzi? Horis, Boże, już myślałem, że ten bandyta tam będzie dowodził. To coś się jeszcze wyzwoliło. Karl Stump. Aha, nie, ty jesteś naszym Nie wiem, kto jest po naszej stronie, a kto nie jest po naszej stronie. Adolf by... Czy wy to widzicie, to to się odpierdziela. <laughs> To wszystko walnęło. Wszystko, wszystko. Jak te nasze Adolfsburgi? Trzymacie się, trzymacie się, jesteście naszą ostatnią nadzieją. Jak padnie Ostland i padnie Ukraina, to kła. Żeby tylko te Polaki z tej poczty nie wylazły. Siedźcie na tej poczcie, drukujcie sobie te znaczki, ale dajcie wy mi święty spokój.
A o Amerykanach to nawet nie wspomnę. Boże, przecież jak oni nas wjadą teraz, to będzie dramat. Okej, podczas posiedzenia Senatu Bormann zaatakował Goebbelsa i Speera, że tworząc ten swój sojusz doprowadzają do podziału Niemiec. Cóż, Kaukaz w chaosie. <laughs> Wish them luck. Halo, no nie wish them luck, tylko mamy 112 dywizji, które stoi i czeka, no. No tylko, że nie ma Adolfa, żeby wy... Kurde, nie możecie podrobić podpisu Adolfa, który wysyła te wszystkie dywizje na wschód. No, Ukrainian Collapse, no ja pierdzielę, to się coraz więcej triggeruje, no. Przecież to się Wzywajcie mnie do tej wojny, ja wam pomogę! Ja wam pomogę, towarzysze, bracia, siostry! A Sowiet Union siedzi, ta, ten Koniew na razie nic nie robi. Kurde, boję się tej jego brody. Poważnie, boję się jego brody, że ona przyjdzie i nas wyjaśni, ta jego broda, poważnie. No przecież to jest przerażające. Kojarzy mi się z tym carem, który to był car Aleksander? Ten też taki, o Jezus. Dobra, Ukrainian Collapse. Has fallen victim to the revolution through Eastern Europe. Śmieszne jest to, że tu są dosłownie wszystko. Tu są jacyś paternal autokraci, tu są jacyś nacjonaliści, socjaliści. A nie, bo wy jesteście z sojuszu. A, tu już nawet nie są nasze rajchkomisariaty, tak? To już się całkiem wyzwoliło. Ta Moskwa upada, tak, ty się całkiem wyzwoliłeś. Znaczy plus jest taki... No, kolejny jakiś... Nogaj von Nogaj! <laughs> Okej, Nogaj von Nogaj. Robi się coraz ciekawiej. Robi się coraz ciekawiej. Nawet nie patrzę, jakiś Azerbejdżan. No spoko. O, ropa nam padła, super. A to jeszcze jest nasze? Nie, to już nie jest nasze. Gdzie tu jest ropa? Aha, tu jest 6,6 ropy. Well, shit. A my tam zdążyliśmy chyba z eventu część ropy wywieźć. Pamiętacie, jak były te Ostferen coś tam? My część ropy wywieźliśmy stamtąd. A Adolf wiedział, co robi. Zabezpieczyć zapasy zboża, jest. Zabezpieczyć zapasy zboża, bo nie będzie co jeść. Chociaż na Kaukazie to pewnie tam Chruszczow kukurydzą przegryza, jak on tam szefuje. Właśnie, gdzie jest Chruszczow na tej modyfikacji? No czemu to się wszystko rozpada? O, zapobiegli... Ktoś zliczył. Kurwa, patrzcie, ile tego jest, no. No to przestań! Przestań mi to triggerować. Zamiast się skupić na pogrzebie Adolfa, na jakichś ważnych rzeczach, to oni mi kraj rozkradają, bandyty. Znowu ci szwajcarscy terroryści, dobrze. Załamanie się Kaukazu. Niech będzie. Okej. Tak. Mam nadzieję, że chociaż ten Ostland się utrzyma. Reichsführer i Senat. A więc Bormann przestraszył się rosnącej pozycji Goebbelsa i Speera, którzy są w sojuszu, i bezpośrednio zwrócił się do Himmlera, który jest szefem SS, przypominam, żeby całe SS, czyli elita niemieckiej armii, jak nie patrzeć, przecież największe zwyrole, pomogły mu i poparły go w tym. Ja myślę, że SS również pozostanie neutralne, ale będzie bacznie obserwować rozwój wydarzeń. Okej, przeznaczenie Niemiec. Okej, to się rozpada, oni pisują.
Trzecia Hiszpańska wojna. Znaczy Trzecia Hiszpańska Republika. Czekajcie, co się dzieje? Ktoś tam z Volgan Managed Red Army capitulated, jest. Niech oni się wyzwalają. Bo jak już się mają wyzwalać, my chyba nie możemy, nie da się tego zapobiec. No zakładam, że się nie da, patrzcie, co się dzieje, to chyba tak musi być. I my nie możemy nic z tym zrobić, ale żeby to chociaż nie dołączyło do Sowiet Union, żeby to było niezależne i żeby ten. Odkryto strukturę DNA, spoko, aż mi się przypomina dosłownie to samo zdjęcie z podręcznika z biologii. Gdzie jest Franco? Kim ty kurwa jesteś? Suarez. Kurde, będzie gryzł Suarez. No Judasze, Barabasze, zostawcie mi moje... Nie no, 3 lata, w 3 lata, nie, w 2 lata podbiliśmy Związek Radziecki, a teraz w ciągu dni nam to wszystko się rozpada, no. Associated of Freedom Declared, kim ty jesteś? Co to za flaga? Czerwona ta, maczeta i czaszka. Znaczy nie maczeta, tylko kosa jakaś. Wojna domowa w zachodniej Rosji. Well, shit. Dobra, tu wygrali paternal, ci autokraci. End of Moskwian. Moskwian is no more. Czyli nasz pierwszy Reichskomisariat upadł. Tak, pierwszy Reichskomisariat. <laughs> Anarchiści. Trochę podobny do Gomułki. Do Gomułki? Tak, do Gomułki. Albańska rewolta. Święto pracy, tak, Albania. Albania się Włochom wyzwolił. Bebici, ratuj! To jest twój moment, pomóż! Bebici! No nie pomoże. Węgry się tłuką. Horthy, musisz! Musisz tych Rumunów pocisnąć, chociaż ty. Chociaż ty. Romania, Hungarian, o co to jest wojna? To jest wojna pewnie o... O co? O Transylwanii im pewnie chodzi, nie? Reichskomisariat Kaukaz. Dobra, straciliśmy dwa Reichskomisariaty. Moskwa i Kaukaz. Widzę, że Ukraina też się nie utrzyma. Ostland jest w miarę bezpieczny. Czy ty masz jakieś problemy wewnętrzne? Czy możemy coś jeszcze zrobić, pomóc decyzji? No nie, no te Ostland bym chociaż utrzymał, bo to jest dobra pozycja wyjściowa, żeby resztę odbić. Jak stracimy Ostland. Dobra, Goebbels, co robi Goebbels? W skrócie Goebbels wygłasza publiczne przemowy, które mają przekonać mieszkańców Rzeszy do jego racji, a na ulicach miast widać coraz więcej brązowych koszul, które mają zasiać... Co się dzieje? Podczas kolejnego zebrania Senatu doszło do totalnego chaosu. Goebbels oskarżał Bormanna o to, że próbuje przywłaszczyć sobie nadmiar władzy i nadużywa uprawnień, natomiast Bormann zarzucał im, że doprowadzają do destabilizacji sytuacji, więc Speer i Goebbels razem ze swoimi zwolennikami chcieli się ewakuować z Senatu, sobie po prostu wyjść. Natomiast drogę im zagrodziło SS, które najwidoczniej pilnuje obrad, żeby w Senacie wszystko się zgadzało. Ale Bormann jako ten marszałek Senatu, bo to jest chyba marszałek Senatu, to gdzieś było jego jakoś Reich, coś tam było z tym Senatem, pozwolił im poszedł i wszyscy sobie poszli i w sumie na tym się skończyło. W sumie jakbym widział na nasz Sejm. Niewiele się różni. <laughs> Tylko nie ma SS. <laughs> Wyobrażacie sobie Straży Marszałkowskiej te mundury SS.
O, czekaj, czekaj, czy ja właśnie widzę? Czy ja tu widzę właśnie Reichsmarschalla, znaczy Reichsmarszala, Boże, Göring, tak? Tak. Ulaniec się próbuje dopchać do Senatu. Dobra, otwórzmy drzwi Göringowi, niech wejdzie do tego Senatu, niech przemówi. Czekajcie, Węgry spisowały z Rumunią, widzę, że Węgry przegrały. Doprowadza to do jeszcze większego chaosu. Senat jest całkowicie podzielony pół na pół. Część popiera Bormanna, a część Speera i Goebbelsa. Dlatego teraz musimy zdecydować, czyja większość przeważy i myślę, że Bormann powinien się bardziej ogarnąć. I Speer, Goebbels mają troszeczkę racji, Boże, jak to dziwnie brzmi, ale niech tak będzie, niech tak będzie. Mamy minus 900 political powera, minus 900, czy wy to widzicie? Well. Ale 12 stabilności na plusie. Wielka Rumunia. Ta Wielka Rumunia to jest jaka? Konserwatyści, PNT. Mam nadzieję, że Romanian Wolf, kurwa, Romanian Wolf, ropę dawaj! O, kurde, ci szwajcarscy terroryści. Czemu szwajcarscy terroryści? Dobra, i to trochę uspokoiło Senat, znaczy dało przewagę mocno... Obietnica wyborów jest, no dało mocną przewagę Göringowi, Goebbelsowi i Speerowi. Pewnie Göring ich będzie teraz wspierał. No zobaczymy. No najbardziej stratnym jest Bormann. SS Ordensstaat Banat? Ej, to też nasze było! Zostaw to! Zostaw to nasze! Ty bandyto, wypierdzielaj! No nie, no co ten chłop robi? O, czekaj, spisywało to coś, co miałem zobaczyć, bo miało taką fajną, śmieszną <laughs> ten Kaukaz. A to się jeszcze nasze trzyma, trzyma się. Zamiast Sewastopola jest Theodor Schaffen, Schniefen, okej? Dobra, to się jeszcze trzyma nasza kolonia. Horthy, o nie, nasz admirał kochaniutki zrezygnował. Bye Horthy. No cześć Horthy, bye. No i stało się. Bormann stracił większość w Senacie i kilku senatorów zażądało przeprowadzenia wotum nieufności. Bormann całkowicie się tego nie spodziewał. I to głos przeforsowane przez ich głosowanie spowodowało, że Sejm się rozwiązał. Nieudane głosowanie o wotum nieufności, samo rozwiązanie się Senatu otworzyło trzy ścieżki. Albo w tym momencie Speer i Goebbels wyrzucają Bormanna i zajmują jego w miejsce. Göring, który gdzieś tam został wpuszczony cichcem na salę, siedział w kącie. Oczywiście wszyscy go widzieli, bo jest tak ulany i gruby, że każdy go widział, ale sobie siedział i tylko czekał na moment. Albo w tym momencie mogą przez drzwi wparować, może przez drzwi do Senatu wparować Wehrmacht i przejąć władzę i to właśnie się dzieje. Wehrmacht wparowuje do Senatu i przejmuje władzę. Manstein zostaje nowym, może nie kanclerzem, tak, zamach stanu przez wojskowych. No armia musiała wkroczyć, Wehrmacht właśnie, o, mamy pana Ericha von Mansteina. Wehrmacht wkroczył w momencie rozwiązania się Senatu i przejął przynajmniej tymczasowo władzę. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
Znaczy ja ostatnio was się pytałem, ty, mamy jakiś cel możliwy do zrobienia. <laughs> Koronacja Elżbiety II. Ona wszystkie eventy światowe przeżyje. God save the Queen, no spoko. Mamy jakiś cel, możemy zrobić. Tak, Emergency Cup, bo tu wybieramy, co wybierzemy, ale spokojnie. I teraz tak, ja was po poprzednim odcinku się pytałem, czy chcecie Goebbelsa, czy chcecie Himmlera, czy chcecie Wehrmacht. Większość chciała Wehrmacht z Rommlem. Zaznaczam, że <laughs> minus 300 tego, minus 1300 political powera. Dobra, wy sobie kapitulujecie, nas to na razie nie interesuje. Trzeba uratować Rzeszę przed totalnym rozpadem. Nie wiem, czy uda mi się wprowadzić Rommla. <clears throat> Nie wiem, czy uda mi się wprowadzić Rommla. Mansteina spoko będziemy mieli. Ja sobie ich ogarniałem drzewko po wojnie domowej. Jest nawet spoko, chociaż najlepsza opcja, najbardziej ciekawa, najbardziej rozbudowana po wojnie domowej to jest Himmler i jego SS, ale to już takie totalne zwyrolstwo, to już nie ma, trzeba nazywać rzeczy po imieniu. SS tutaj to jest porąbana rzecz i myślę, że to sobie zostawimy na inną sytuację, a Wehrmacht przejmujący władzę w takim momencie. Znaczy czekajcie, to jeszcze nie jest koniec, żeby nie było, tak? Najlepsze dopiero przed nami, tak? Tak? Wiecie, co ja lubię najbardziej. Baskowie ogłaszają niepodległość, spoko, to kapituluję. Także myślę, że Wehrmacht ma jakiś plan Walkiria, który w tym momencie by został odpalony po śmierci Führera, Boże, uwielbiam ten film z Tomem Cruise'em odnośnie Walkirii. Myślę, że to jest odpowiedni moment, że Wehrmacht próbuje... Kurde, znowu mi się ci separatyści biegają. Próbuje uratować sprawę, a nawet drzewko niemieckie, to Wehrmachtowe. O, teraz możemy, Wehrmacht może spróbować rozwiązać SS i teraz się zacznie. Teraz Wehrmacht, pan Manstein, żeby zabezpieczyć ten zamach stanu, musi rozwiązać SS i od tego wszystko zależy. Dwie siły zbrojne w Niemczech. Nie wiem, jak tu wygląda w tym 53, jak bardzo SS jest rozbudowany, jak bardzo Wehrmacht. Bo tutaj tego nie da się sprawdzić, więc zobaczymy, która formacja zwycięży. Coś zbadaliśmy, ale czy te badania mają znaczenie? No możesz badać support jakiś, niech to się bada. Koniec węgierskiego. Czy wy jesteście... O mój Boże, wy jesteście republiką, ale taką tą autokratyczną republiką. Okej. Jak Piłsudski. Kto tu rządzi? Tu rządzi Miklos Kalaj. Okej. Okej, Atomic Research <laughs> przyda się. O nie, nasz bananowy ten, Banat kapituliren. Chorwaci go zjedli. A wy jesteście... <laughs> Dlaczego to się dzieje? Co jest nie... Ej, ta modyfikacja jest piękna, poważnie. Ej, podoba mi się. Ta modyfikacja mi się <laughs> podoba. Ale dlaczego? O co chodzi? Dlaczego go tu wrzucili? O rany. Aha, to jest przed czasem, to się bada dopiero. No dobra, weź te lepsze rakiety, też się przyda.
Ethiopian Uprising. Czy to jest bebikowe? Nie, to jest niezależne, ale widzę tam bebikową flagę. Próba tego. Dobra, za 7, za 6 dni spróbujemy rozwiązać SS. Jeżeli nam się uda, to będzie spoko. Wszystko kapituluje. Reichskommissariat. Prezydent Taft, on niedawno został wybrany, nie? Jakiś Noland go zastąpił, okej. Okej. 85%, że się nie uda. 15%, że przeprowadzimy czystkę wśród SS. Sprawdzimy, co się stanie? Sprawdzimy, co się stanie, czy jednostką Wehrmachtu uda się okiełznać tych z wyroli z SS? No nie udało się. Aha, bo to w ogóle w momencie, kiedy my chcieliśmy spacyfikować SS, Speer, Goebbels i Göring, widzę, że Göring dołączył, więc mamy Trójcę Świętą, przynajświętszą. Zrobili kontrzamach stanu i w tym momencie Goebbels przejmuje władzę. Mamy Goebbelsa. Chciałem rzucić Göringa, ale myślę, że na tym portrecie by się nie zmieścił. I teraz Goebbels przejął władzę i nam się odblokował German <laughs> Civil War w tym momencie. Tracimy Adolfsburg, siema, Adolfsburg, fajny był. I mamy German Civil War, więc tak jak mówiłem, o, strefa zdemilitaryzowana spadła. Tak więc jak mówiłem, to jest moment, w którym junta wojskowa jest jedyną opcją, bo to jest jeszcze Himmler, czyli SS, to co chcieliśmy spacyfikować, albo government ten, który teraz przejął władzę. Także myślę, że to jest moment, kiedy Wehrmacht odłącza się i nas powinno wyrzucić gdzieś w południowych Niemczech. Yes. Yes. Tak więc jak widzicie, to jest totalny rozpad trzeciej Rzeszy. Ja byłem znajomykroliczka, wojna domowa w kolejnym odcinku. Łapek w górę, soczysty komentarz. Mam nadzieję, że się podobało. Boże, ale widzieliście, Jezus, to jest tak pięknie zrobione, poważnie. Potężna jest ta modyfikacja, podoba mi się, poważnie mi się podoba. Jakie to jest piękne. Piękne. Na razie.